Wojtek Makowski, zapraszam na rozmowę. Dziś moim gościem jest Tomasz Wojakowski z Departamentu do Spraw Dostępności w PFRON. W całym naszym cyklu rozmawiamy o dostępności, natomiast dzisiaj pomówimy sobie trochę o jej braku. Czym jest brak dostępności? Powiedzmy może o jakichś przykładach sytuacji, kiedy można się z nią zetknąć.
Dostępność czy jej brak, kiedy mówimy o barierze, jest ona wtedy, gdy osoba chce skorzystać z usług podmiotu publicznego, z funkcji, jaką ten podmiot publiczny pełni, kiedy znajduje się w budynku, w którym ten podmiot publiczny się mieści i tam napotyka na barierę bądź jakieś utrudnienie, które mu utrudniają w tym, aby właśnie z tych funkcji, z tych usług podmiotu publicznego skorzystać.
Jakie są bariery, takie najbardziej typowe? Powiedzmy naszym widzom, kiedy mogą powiedzieć, że o, właśnie w tym momencie natknąłem się na barierę.
Przykładów jest oczywiście mnóstwo, ale takie, które mogą się też naturalnie kojarzyć, czyli na przykład osoba, która porusza się na wózku, udaje się do biblioteki miejskiej i nie ma tam windy, a są schody. Nie może się dostać do biblioteki po to, aby wypożyczyć książkę. Albo inna sytuacja. Osoba, która ma trudności w słyszeniu i korzysta z aparatu słuchowego. Udaje się do punktu obsługi klienta Urzędu Miasta, podchodzi do osoby, która ma jej udzielić informacji, natomiast wiadomo, w dużej sali obsługowej jest szum. Wobec tego osoba, która ma aparat słuchowy, on zbiera wszystko, ma kłopot w komunikowaniu się. Pętla indukcyjna taki problem by zdecydowanie redukowała. Kiedy nie jest to na wyposażeniu podmiotu publicznego, jest problem. Wtedy dochodzi do takiego utrudnienia, bariery w komunikacji.
Jest kilka dróg, którymi można podążyć, żeby z tymi brakami, z tymi barierami sobie radzić, a właściwie z ich usunięciem. Jakie są to drogi?
Osoba, która doświadcza właśnie takich kłopotów, utrudnień, które jej przeszkadzają w tym, aby skorzystać z usługi tego podmiotu publicznego, ona może zwrócić się do podmiotu publicznego z wnioskiem o zapewnienie dostępności. To jest po pierwsze, a po drugie, to musi być osoba ze szczególnymi potrzebami, bądź ustawowy przedstawiciel. Wtedy ona zwraca się do tego podmiotu publicznego o zniwelowanie tej bariery, która tam występuje. Wtedy podmiot publiczny powinien jak najszybciej na to zareagować, nie dłużej niż w ciągu 14 dni powinien usunąć tę barierę, kiedy ma jakiś kłopot z tym związany, tak? Bo niwelowanie barier nie jest proste, to też trzeba podkreślać. Wtedy powinien niezwłocznie powiadomić tę osobę Że potrzebuje więcej czasu, natomiast to więcej czasu nie powinno być też dłuższe niż 2 miesiące. Wobec tego ustawa nam tworzy ramy do tego, aby dostępność uzyskiwać w miarę szybko.
Wiemy więc kto, wiemy do kogo może złożyć taki wniosek o zapewnienie dostępności, natomiast w jaki sposób to wygląda technicznie, w jaki sposób osoba zainteresowana może ten wniosek złożyć?
Ustawa precyzuje, jakie po prostu dane powinna ta osoba przesłać, podać do podmiotu publicznego, tak, imię, nazwisko, jaka jest potrzeba, co spowodowało ten problem i jaki jest pomysł na to, aby ten problem usunąć. To są te informacje niezbędne, natomiast można to zrobić na różne sposoby. Można po prostu udać się do tego urzędu. Można spisać taki wniosek na kartce papieru i go przekazać, czy przesłać poprzez usługi internetowe w serwisie ePUAP, czy można to zapisać i wysłać mailem.
Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Myślę, że to były bardzo istotne informacje. Państwu również bardzo dziękuję za to, że byli z nami dzisiaj i zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia.
Program powstał we współpracy z Państwowym Funduszem Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.